dwudziestego kwietnia w Miejskim Centrum Kultury w Skarżysku miało miejsce niecodzienne spotkanie pod hasłem Gmina Gniewino – Kraina Legendarnych Stolemów. Podczas spotkania zaprezentowano piękno ziemi kaszubskiej. Tego dnia w Skarżysku gościła delegacja przedstawicieli kaszubskiej miejscowości Gniewino. Spotkanie miało na celu między innymi zaprezentowanie walorów turystycznych i miejsc wartych odwiedzenia w Gniewinie. Podpisano również porozumienie o współpracy między Miejskim Centrum Kultury a Centrum Kultury, Sportu, Turystyki i Biblioteki w Gniewinie i Miejskim Centrum Kultury z Muzeum Ziemi Puckiej. Nie zabrakło prezentacji kaszubskich produktów regionalnych, instrumentów oraz występu muzycznego kapeli z Gniewina Szczypior. Atrakcją dla najmłodszych była charakterystyczna maskotka stolema, kształtem przypominająca człowieka, ale wzrostem i siłą wielokrotnie go przewyższająca. Obecnie w Gniewinie i okolicach zlokalizowanych jest piętnaście figur stolemów. Uczestnicy spotkania mogli również skosztować tradycyjnej kaszubskiej tabaki, czyli sproszkowanego tytoniu, wzbogaconego kompozycjami aromatyzującymi. Podczas spotkania zaprezentował się również zespół ludowy pieśni i tańca ze Skarżyska działający w Miejskim Centrum Kultury. Spotkaniu towarzyszyła wystawa zdjęć prezentująca gminę Gniewino. Goście podczas swojego pobytu odwiedzili między innymi Bazylikę Mniejszą.